BNI to największa organizacja rekomendacji biznesowych na świecie, która już działa ponad 30 lat w 70 krajach.
Według New York Times 67% biznesu na świecie to biznes z rekomendacji. Aż 34% rekomendacji kończy się zleceniem. Dlatego jest to jeden z najbardziej skutecznych sposobów na rozwój swojej firmy.
BNI jest głównie dla właścicieli firm, którzy chcą rozwijać swój biznes poprzez rekomendacje.
To dzięki BNI rozwinęliśmy biznes w Polsce. To dzięki BNI staramy się być lepszymi partnerami w biznesie. To dzięki BNI szkolimy się i uczymy się, jak współpracować z naszymi klientami.
Jeżeli my się rozwijamy, dajemy coraz większą wartość, jak dajemy coraz większą wartość, zarabiamy więcej i poznajemy bardzo wartościowych, rzetelnych przedsiębiorców. Wszyscy w BNI to sprawdzeni przedsiębiorcy.
BNI to ludzie, tak jak biznes. Biznes to przede wszystkim to, z kim współpracujemy, co jest między nami.
Jesteśmy największą w Polsce organizacją zrzeszającą aktywnych przedsiębiorców. BNI w Polsce to już prawie 2000 firm, które zrzeszone w lokalnych grupach spotykają się co tydzień.
Grupy BNI są niezwykle ważne, ponieważ my możemy realizować wiele zadań wspólnych, bo trudno, żeby samorząd działał w jakimś tam oderwaniu od środowiska, a przede wszystkim od przedsiębiorców.
BNI jest dla mnie nie tylko narzędziem zwiększenia sprzedaży, rozwoju firmy, ale BNI to jest możliwość spotkania się z wspaniałymi ludźmi.
Różne miasta, różni ludzie, różne branże. Wszyscy lubimy dostawać biznes z rekomendacji.
Dynamiczny rozwój BNI przypada właśnie teraz. Myślę, że jest to właściwy czas dla polskich przedsiębiorców, którzy coraz mocniej czują potrzebę łączenia się, bo wiedzą, że działając wspólnie jesteśmy w stanie osiągnąć więcej.
I think that this company is one of the best companies in the world.
Do zobaczenia na spotkaniach BNI w Twoim mieście.